Przedstawiona praca miała na celu wykonanie modelu dydaktycznego farmy fotowoltaicznej zarządzanej zdalnie z zastosowaniem sieci LAN. Praca będzie wykorzystana na zajęciach laboratoryjnych w klasach technikum mechatronicznego i odnawialnych źródeł energii. Zajęcia prowadzone z jej pomocą przybliżą uczniom zagadnienia ekologicznego pozyskiwania energii oraz nowoczesne systemy sterowania z wykorzystaniem technologii I O T. Technologia ta pozwala na zdalne sterowanie urządzeniami wchodzącymi w skład modelu farmy oraz umożliwia gromadzenie i przetwarzanie danych pozyskanych z sensorów zainstalowanych w urządzeniu. Praca skonstruowana jest w taki sposób, że można ją rozbudowywać o kolejne moduły pomiarowe, jak i elementy wykonawcze. Model składa się z dwóch modułów i dokumentacji technicznej z przykładowymi ćwiczeniami dotyczącymi badania paneli fotowoltaicznych. Pierwszy moduł składa się z panelu fotowoltaicznego z mini-trackerem i oświetlaczem. Drugi moduł zbudowany jest z wykorzystaniem LAN kontrolera, który współpracuje z sensorami temperatury, poboru prądu. Jest to nowoczesny halotronowy czujnik prądu stałego, kontrolerem ładowania akumulatora oraz elementami wykonawczymi, mechanizmem obrotu panelu, obciążeniem, oświetlaczem i routerem Wi-Fi. Model komunikuje się z panelem sterującym, w naszym przypadku tablet z zainstalowaną aplikacją, którym może być dowolne urządzenie podłączone do sieci i ma zainstalowaną przeglądarkę internetową.